Mogło się wydawać, że postaci takich jak Moro, Generał Kozu czy choćby Lili już nigdy więcej nie zobaczymy w serialu, ale fuzja wszystko zmieniła i ich powrót jest możliwy. Jeden z użytkowników zapytał na Twitterze twórców Ninjago Powstanie Smoków o bardzo ważną rzecz i otrzymał odpowiedź, a w dzisiejszym odcinku sobie o tym porozmawiamy, bo naprawdę jest o czym. Jeśli chcesz być na bieżąco z newsami i ciekawostkami ze świata Ninjago, to możesz zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz, a tymczasem lecimy z tematem. Zacznijmy od pytania wprowadzającego nas do tego głównego wątku. Jeden z użytkowników zapytał twórców o to, czy kraina umarłych również scaliła się z Ninjago i otrzymał odpowiedź twierdzącą. Oczywiście wszystkie krainy połączyły się z Ninjago, więc tyczy się to również krainy umarłych. Dalej następny z użytkowników zapytał się Doka Wyatta, jak w takim wypadku działa śmierć. Czy postać odradza się jak w grze komputerowej, a może po prostu znika? Twórca odpowiedział w następujący sposób. Bardzo ciekawe pytanie. Oglądaj, żeby się przekonać, ale nie chodzi tutaj o 12 października, kiedy wyjdzie druga część najnowszego sezonu, ale będzie to dotyczyło głębszej części serii, jakichś następnych sezonów. Oznacza to tyle, że zobaczymy umarłe postacie. Dlaczego? Skoro ten wątek zostanie poruszony, musimy się jakoś dowiedzieć, jak działa śmierć, prawda? Czyli na pewno jakaś z postaci, których już nie ma w Ninjago, bo odeszły kilka lat temu, powróci i zostało to już chyba oficjalnie potwierdzone. Przynajmniej można tak wnioskować ze słów Doka Wyatta. Generalnie jak Doc Wyatt nie wyjaśnia czegoś dokładnie, tylko odpowiada w taki właśnie tajemniczy sposób, to można to uznać za nieoficjalne potwierdzenie, ponieważ on sam spoilerować nie może, ale zawsze stara się nam coś przecisnąć między słowami. Więc oznacza to, że można się spodziewać powrotu choćby Moro, Lili, matki Jaya czy wszystkich innych, których w Ninjago mieliśmy już nigdy więcej nie zobaczyć. Oczywiście na pewno nie będą na pierwszym planie, ale z chęcią zobaczyłbym ich jako postacie poboczne choćby na chwilę. Wydaje mi się, że byłby to całkiem ciekawy smaczek. Tak w ogóle to ich powrót możliwy jest już w przyszłym roku. Dlaczego? Ponieważ wtedy dostaniemy drugi sezon Powstania Smoków, którego pierwsza część ukaże się na początku roku, między styczniem a marcem, a druga wyjdzie na lato. W końcu, jak wiemy z Comic-Cona, stare postacie mają powrócić, a przez to, że nastąpiła fuzja i Kraina Umarłych również scaliła się z Ninjago, to wydaje mi się, że na pewno tyczy się to także tych, którzy już odeszli. Także możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie, którą ze starych postaci najbardziej chcielibyście zobaczyć, a tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Hej!